Siemaneczko, z tej strony Mazowiecki Zabugaż i ze mną gdzie są oczywiście Jeleń oraz Paweł Nexon V dwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I dzisiaj będziemy sobie bele, pojedziemy zbierać, no Paweł będzie operować swoją pięćdziesiątkę piątkę. No. I dzisiaj e, pojedziemy, najpierw, najpierw pojedziemy sobie na pola oczywiście tam, tam oczywiście za, za tym tym.
O kur... Nie!
Czekaj, nie pchaj się. No pojedziemy sobie na nasze tam łąki oczywiście, co tam kupiliśmy. Pojedziemy sobie, zaraz tam się rozłoży yy, przyczepę do bel.
A to sanka nie nasza.
I jak moja będzie przepełniona przyczepa, to oczywiście Jeleń właśnie w pogotowiu będzie zbierać bele.
To ja.
Także no, najpierw moją napełnimy sobie. Także no. Paweł już tu niech ten... Ja otwieram burtę.
No to nieźle otwierasz.
O.
Ej, na którą łąkę pojechać?
Na razie poczekaj.
Bo ja, ja to sobie muzę puszczę. Kurna, czemu mi ten J B L nie chce się tam?
Dobra. Czekaj. Opcje.
J B L.
Kiedy będziesz mógł chodzić, a nie na kulach tylko?
Nie wiem. Na razie lekarz mi kazał chodzić na kulę.
A jak prowadzisz pojazd?
Nie wiem, wiem, e, bo wziąłem, ale
O.
No.
jakby pra prawo na...
Dobra. To teraz już wiem, e, gdzie tu ustawić burtę.
Tak.
Także z drugiej strony e, Paweł będzie mi ładować, bo ta burta oczywiście... Bo akurat ta burta...
Dzisiaj włączyć tego Autoloada oczywiście, bo realnie nie umiesz grać. Bo ja się staram ułożyć idealnie, a ty oczywiście co?
Poczekaj, o.
Więc...
Dobra, tu elegancko.
Wyłącz tego Autoloada, proszę cię.
Czemu?
Bo ja nie będę ładować tak.
No ale... Kurde, dobra, na chwilę wyłączę, ale on i tak mi potrzebny jest, żeby te bele nie wypadły.
Masz pasy!
No wiem.
O kur... A, ale urwa!
Jeleń, ty będziesz, jak mi się przyczepa przypełni, to ty będziesz na następnym polu, dobra?
Dobra. A na które mam jechać?
Ty... A nie. Nie, czekaj, stój, Sapek!
Ja pojechałem.
Dobra, nieważne!
A przyściernisko.
Przez to, że ja nie mogę, co za lag. Ty masz domówkę, czy co?
Ale co?
A, nie mogę. No ty, byłem przyczepą.
Ej, mam pytanie tylko, bo ja się zawisłem.
Aha. Ciekawie się bawisz.
Widzisz? Widzisz?
Robota z nimi, kur...
Jak z, jak z nami? Co, Krzyśka też?
Znaczy nie. Nie, Krzysiek raczej nie.
No.
Tylko ty, kurde, nie wiadomo co narzekasz, jak sam żeś autoloada używał.
Paweł, pomożesz?
Jak nie było odcinka, a jak teraz chcę sobie poładować, bo mi się nie chciało ładować.
Możesz?
No już,
Paweł.
Dobra, ja wyłączę autoload.
ja, już jadę.
Możesz ładować, no.
No ale to i tak najpierw do Krzyśka jadę mu pomóc.
Ale ja... Ale ty mnie musisz najpierw na zapełnić, Krzyśka później.
Ale Krzysiek się zaklinował!
A. Dobra.
Czekaj, walnę cię tyłem. To będzie...
Ale ty musisz M T Z walnąć.
No właśnie przyczepa najpierw ci w ogóle przyczepą. Dobra. O właśnie, o, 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 tak się złapał ten balot.
U, tutaj...
Właśnie chciałem... Czemu tu jest gówno?
To nie gówno, tylko obornik po prostu przywiozłem, żeby po żniwach tutaj na te pole nawieść.
Jak, jak ty powiedziałeś, że tylko żniwa będą. Dzięki, Paweł.
No tak, ale wiesz, no. Jak się jeszcze uda, to może obornika nawiozę i tam nie. Zaczniemy z tą budową.
Tak.
E, Paweł, tylko dzięki, bo zapomniałem ci ten.
No, ludzik, ludzik, ludzik.
Dobra, no to czekamy.
Mnie, mnie zawiezie. Ja jeszcze ten.
To teraz odpauzuj.
Yy...
Teraz odpauzuj.
No, ale ja już odpauzowałem. Dobra. No, ładuj.
A.
Tylko że włączyłeś autoload, to zobacz, co mogę zrobić.
No.
Włączaj to.
No, włączyłem.
No to żeś włączył.
Dobra, to ja jadę. I w sumie jak ten, ja jeszcze poproszę jednego sąsiada, żeby przyjechał, bo trzeba owinąć belę. A ich jeszcze trzeba postawić, to trzeba by te chwytakiem to zrobić by była trzeba, żeby tej folii nie przedziurawić.
O kurde, tu się...
Ja do...
Że co, jeszcze raz? Możesz zrobić po prostu, czekaj, nie wiem, czy tutaj nie możesz zrobić czegoś... Nie, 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 odepnij pasy. Nie wiem, czy czasem tutaj nie można popchnąć.
Dobra, jedziemy.
Dobra, nie można.
Sześćdziesiątko.
Ej, a gramy potem w C S A?
No można.
No, można, można.
Bo ostatnio też.
O, dobra, to czekaj, to zrobimy tak.
Albo nie, nie wiem, kurde. Bo ja chyba coś będę chciał zrobić. Na dwór może pójdę. Ale no, e, tak może jakoś, nie wiem, wieczorkiem, bo ja długo na dworzu chyba nie będę gdzieś.
Hmm.
Jeżeli tam, jak chcecie ze mną grać, to oczywiście ja mogę przyjść, ale jak nie, jak wolicie sami, no to beze mnie możecie też pograć.
A chyba ja też pójdę na dwór.
No.
No to ja też, to ja...
Ale może to tam się później...
O, ja, dobra, ja już sobie wymyśliłem robotę.
Jak będziecie jeszcze chcieli, to się później jakoś zgadamy pewnie, nie?
Ja już sobie wymyśliłem robotę, co ja będę robić.
Tak?
No, będę znowu beton sprzątać. Będę beton. Okej.
B, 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 beton!
Beton. Be o, bo tego będę sprzątać, że będę wylewać beton.
I mamy betoniarzu. Cztery! Cztery! Dobra, widzimy się Państwo po przerwie i zaraz przyjedzie sąsiad. Zdejmujemy belki. Tutaj uważać, bo tu skup jest, więc... Wakacje. Jadę wypocząć nad ciepłą wodą, nad wodą głęboką.
Idziesz?
Wakacje.
Czekaj, bo mam laga.
No ja, no ja nie wiem. <laughs>
No ja mam.
Krzysiek, byłeś kiedyś nad morzem?
Tak. Yy, bio...
Ja byłem też. Czekaj, gdzie?
Ja nad...
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ja, w Bał... ja nad Bałtykiem byłem.
Ja tak samo!
Też?
Ja też. Ja... Czekaj, my mama byliśmy... My też na Bałtyku.
Ja byłem tak, w Sarbinowie byłem, w Chłopach, kurde, w tej, w tym, w Mielnie.
Ja kiedyś... Ja miałam...
A czekajcie, kiedy wyjechaliście na Bałtyk?
Ja miałem...
Na Bałtyk to wtedy jak był dwa tysiące, może dwudziesty, dwa tysiące dziewiętnasty, coś takiego
E,
Tak samo dwa tysiące dwudziesty.
tam.
A którego
Bo w dwa tysiące
ja byłem...
miesiąca?
dwudziestym pierwszym to akurat nie miałem wakacji, w dwa tysiące dwudziestym drugim też nigdzie nie wyjechałem, a chciałbym gdzieś pojechać, kurde, nad morze, bo tęsknię.
Ja,
Akurat.
Ale nad morzem którego miesiąca byłeś?
A
Już nieważne jaki rok.
ja byłem...
sierpień, lipiec to zależy, wiesz?
Dobra, a Krzysiek?
Ja byłem dwa tysiące dwudziesty, początek lipca.
A, ja byłem we wrześniu. A, dobra.
A we wrześniu ty byłeś?
No, ale była i tak ładna pogoda.
No to w sumie też racja.
I mi szkoła zleciała.
Ale powiem tak, powiem tak, kurde, że lato to najlepszy okres życia.
Chuj, ciepło, pocisz się, jak nie, jakbyś grał w C S a.
No.
Nie wiem, ja zaraz ten... Miałem ten, domówkę u kolegi w wakacje. Nie wiem, o której wróciłem, mama o drugiej, o pierwszej.
A ja to ten, e, ostatnio tak pisałem z koleżanką i tam się, i tam, kurde, powiedziała mi, że kiedy bym do niej mógł przyjechać, a ona wiesz co mi napisała? Że bardzo, zap- że zapraszam na herbatkę, kurde. Że oczywiście, że, że chętnie nawet by się chciała spotkać, więc no. Dla mnie, dla mnie plus.
Zapek. <laughs> Zapek, wiesz czego, wiesz czego nie, masz nie robić.
Co? Czego?
No wiesz.
Ej! A co jeżeli ta twoja dziewczyna, co nie?
Panie!
Tam co se z nią tego, się dowiedziała o tym, że zaprosiłeś koleżanki na twoim filmie?
E, co?
No.
Ale to właśnie ona nie jest moją dziewczyną. Na... I tak...
A. No i no Krzysiek jedź! No ja tam jadę już. Ja już tu dwójkę wbijam. W sensie piąte.
Ja mam tyle po prostu koleżanek, może nie, nie dużo, ale mam tam jakieś dobre po prostu.
Mamy kupę zdać.
I niektóre są le-, lepsze niż te inne takie, jakieś takie o głupie, co myślą tylko o sobie, o...
Nie. Ja nie wiem, ja chopę. Te, te dźwięki Ursusa trzysta pięćdziesiąt pięć mi tak nie pasują, wiesz co ja zrobię? Ja chyba wpakuję te dźwięki od trzy P K. Do tej mojej, do tego, do tej trzysta pięćdziesiąt pięć.
O.
I narysuję specjalnie Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P. I będzie trzy P K. Z turbem.
Ale wiesz, to musi maska się też zgadzać i silnik.
Co pierdzielisz? Gówno, nie sraka.
Kurde, ja nie mogę. Tutaj się trochę trudzę.
Paweł, gdzie mam jechać?
E, koło domu. Do domu.
Ej, ale wy na wszystkich łąkach byliście?
Tak, chyba.
Na pewno, Krzysiek, byliśmy na wszystkich?
Nie wiem, byliśmy na tej dużej.
Bo tam raz, dwa, trzy, cztery tam są łąki.
No to byliśmy na czterech.
Dobra, a tu, to tu obok domu są dwie i tam jeszcze z tyłu jedna. To ja chyba pojadę z Pawłem.
No ja nie mogę, ale musiałeś akurat Proximę?
No.
A nagrywasz?
Tak.
No.
A jest pauza?
No je nie ma. Ale nie było widać.
O kurde.
Także...
Ej, czekaj, bo coś się stało.
No Bela się sprzedała.
Gdzie jest ten trigger? A tu jest ten trigger, tu jest trigger.
Dobra, to Paweł masz takie zadanie, że ty te bele wyładowujesz z przyczepy, a ja te owijane ustawiam. Bo ja mam chwytaka. I tobie łatwiej będzie te sięgnąć, bo ty przecież te widły masz, nie? To byś mnie wyładował z sześćdziesiąt.
O. Co to ja sobie odpalę tego triggera, aby tam nie wjechać w niego. Albo go wy wywalić z tej mapy.
Nie, bardziej przestawić gdzie indziej. A w sumie ty to możesz też na belar, na owijarkę dawać.
O kurde, ej, mogę coś tym Proximo ładować?
E, jeleń.
Hmm?
Po pierwsze, e, tak, e, nie masz wszystkich bel, więc e, tak.
No.
E,
Ja nie ma wszystkich.
trzeba rozładować belę u ciebie. Ja muszę, Paweł jeszcze niech rozładuje jedno. Owijemy i ja z Pawłem jadę i ty najwyżej, e, najwyżej tą Proximą też możesz po...
O kurna!
Ty debilu!
Kurde nie no!
<laughs> Przepraszam!
Ja pierdzielę, ja nie mogę.
Kurde byle wy...
Sprze...
Krzysiek! Kurde, zapomniałem mu powiedzieć, gdzie jest sprzedaż, a gdzie nie jest.
Jest sprzedam.
Jezu, jakbyś widział, co się dzieje z tą kolizją tutaj. Ja nie mogę.
Ej, sorry.
Luz. Ale dobra, masz Proximę i teraz tak. Albo dobra. Nie, Krzysiek, poładujesz? trzysta pięćdziesiąt pięć?
No, czekaj, bo muszę to
No, no to jedź, bo ja muszę teraz Proximą. To wezmę i po prostu tyle. Bo ja tu widzę, gdzie jest trigger. Bo ja to mam włączone, gdzie to jest pokazane.
No to, dobra, na które pole?
Ja wiem.
A gdzie te bele owinięte? A, widzę.
Dobra, ja wracam do swojej sześćdziesiątki. Dobra, Jeleń, ładujesz.
Moje umiejętności ładowania, ciekawe jak wyjdzie.
Dobrze jest. Dawaj do, do drugiej.
Moje osiemnastkie tylko moje sześćdziesiąte zostaną jeszcze po pięćdziesiąt pięć.
Kurde, żeśmy takie dobre bele połowę stracili. Jeleń, kurde.
Dobra tam, nie obwijaj go. Nie obwijaj, bo ja spierdzieliłem.
Nie, ja go nie obwiniam, po prostu, kurde, no. Mogłeś poczekać. Ale szczerze, jeszcze mamy tam ich więcej.
Tutaj Bela! Aha, Bolec urwał się.
Nie. Odczepiłem, kurde.
Tutaj bele powinny być jeszcze. Dwie.
No, o, jedna jest.
A może sprawdź, czy tam nie ma. Połóż to w krzakach.
Eee, tutaj nie ma. Jest tylko jedna.
Kuźwa, mać mogłem.
A żeśmy zmarnowali taki kurde towar. A tam jeszcze jest.
A.
Nie, gdzie ty jedziesz? My w drugą stronę mieliśmy jechać.
Jakby to sorry.
Nie no, dobra.
Dobra tam. Jeb to. Te krowy i to tak spierdzielą, nie wiem, za kolejne dwa lata. No dopiero.
Dobra.
Zapega, co bym ci powiedział, gdyby wszystkie owinięte bele nagle zniknęły?
Powiedziałbym...
Że se zrespisz.
Nie. Że chuj z tym i tak będziemy mapę zmieniać, kurde, na bolówkę.
Se, se, co?
Bela!
By, znaczy, że i tak będzie, kurde, nowa gospodara, sezon będzie się rozpoczynać, to wiesz.
Tam bela.
No to wszystkie sprzedasz. Na złomie.
Nie no.
<laughs> Sprzedać bele na złomie. To jest big brain.
Jeleń, dawaj.
No.
Bo tu jeszcze po drugiej stronie ile jest.
Wiecie co, jakbym się wkurzył? Gdyby była taka ciulowa mapa, co nie? W sensie taka fajna. Ale woda ma kolizję. Ta mapa jest dziesięć na dziesięć, ale woda ma kolizję.
Ale ile tutaj bel jest, hej!
To wiesz.
One, one nagle znikają.
A ta ciul z tą lusarką.
A ja mogę potem ja powijać? Hm?
No możesz.
Tylko on musi wydawać normalnie. No wiesz, będziesz. Dobra. Ja tu ustawiam belki, bo ja jedyny chyba ustawiałem w realu belki.
Ja tylko jedno trzydziestkę wywoziłem.
No w sensie ja wszystko też woziłem, co nie? Ale turem to tam też zrobiłem.
Hmm.
Dobra.
To nie wiem, co z tym Proximą. Dobra, zostawię go tu. A wymontuję mu przy okazji.
Dobra, jakby co, Krzysiek, to tam M T Z jest, to tam wiesz, co zrobisz.
Jezu. Ten Ursus to naprawdę jakiś dziwny jest. Szumią kłaki koło sraki.
Czekaj, jeleń, czekaj, miniaturka. O, elegancko.
Cyk. Ej, aż mi zlagowało grę! Ej, właśnie w ogóle tak płynną mam grę teraz! Ja nie mogę! dwadzieścia F P S-ów! What the fuck? Jedzie ją. sto sześćdziesiąt na tych brzydkich teksturach.
Dobra, tutaj będzie, będziemy rozładowywać te bele.
Ale obsra.
Jakoś tu się tak ustawimy. No i tutaj...
A czemu tu są owinięte?
Gdzie?
Tu.
A te były przed domem. Tutaj obok nas były tu, no.
No to to moje były, a braliśmy.
No to jest u nas. Aha. Tak, dobra, wiem. Dawaj to! Give me that. Ale takiego czegoś nie będę szanować. Kurde, zabiłbym cię! Zabiłbym cię za to, ja tylko to mogę robić.
Pięćdziesiątka piątka, kurde. Dobra, Jeleń, bierz tego.
No i przywalił burtę i teraz...
Bierz M T Z-a.
I teraz Krzysie i...
To oddaj mu pięćdziesiątkę piątkę, bierz M T Z-a i no.
I idziesz teraz klepać przyczepę.
Jak to nie nasze.
Przyczepę.
<laughs>
No to właśnie, to tym bardziej idziesz.
Nie, ta przyczepa akurat to już nasza będzie.
No chyba twoja stara. Dobra, Krzysiek, przejeżdżaj tak jak stoisz, w sensie... Jedź prosto! No gdzie ty mi się tu wpierdzielasz, Sapek? Zostaw.
Nie, ja tu manewruję.
Zostaw, Sapek, nie wolno. Sapek, nie wolno!
Ale ta Proxima to sąsiada.
Oho, i poczekaj, poczekaj.
Tam jest jakiś trigger. Tylko się boję od czego. Dobra, i...
Dobra! Krzy-, Krzysiek, czekaj, zostań, zostań tutaj!
Teraz patrz, Krzysiek, po prostu jedź prosto.
Czekaj,
Albo, o dobra.
Tu jest trigger, tam gdzie ten... Słuchaj, odtąd jest trigger do sprzedawania. Odtąd jest, więc tutaj nie wjeżdżaj, gdzie ja stoję. I tu jest. Tu jest, idzie ściana odtąd dotąd, więc tutaj nie wjeżdżaj. Jedź po prostu mi prosto. No.
Czekaj!
Jeszcze trochę, trochę. Trochę.
czekaj.
O, dobra.
Stój!
Dobra, teraz wyłącz to i...
Nie, no już wyłączony jest, także wiesz.
No to ja do Proximy zasiadam.
No wyłącz... No wyłączone już. No. Proxima nie jest nasza, tylko pożyczona, więc trzeba będzie oddać, nie? Ło, co to się stanęło?
Kurwa. No z autoloandy to tak zawsze jest, bo ja se ustawię i se złapię.
Dobra.
A gdzie jest ta Bela?
C- Cofaj do tyłu, sapek! Po co ja to ustawiałem?
Nie no. Bo czekaj.
A, a tutaj, dobra.
Bo tu jest przecież ten ten. I to się postawi na, na bok po prostu. Więc poczekaj. O. Także mogę Państwa już pożegnać w tym odcinku, to by było na tyle. Dzisiaj byli właśnie ze mną oczywiście tutaj moi pomagiery. Także na razie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Na, nara.
Cześć.
Zjeszcie gówno, y, o kuśnik tutel.
Kurde, no nara.
No.